Witam hodowców, hodowczyni. No, zresztą wszystkiego najlepszego w nowym roku, bo się słyszymy dopiero pierwszy raz, czy widzimy <laughs> może i tego. Życzę udanego sezonu rozpłodowego, jak i również lotowego. No, jesteśmy u mnie na rozpłodzie. Częściowo mam niektóre linie, gatunki sparzone. Już widzę, pokazują się jajeczka. Pierwsze są pojedyncze, niektóre mają gołębie po dwa jajka w tej chwili. No nawet trzymam w ręku taki zakup wcześniejszy syna Mustanga od Werkamena. No, uważam, że jest super gołębiem i do ręki, dobrze zbudowany, skrzydło, mocny przedramienie, plec. No, uważam, że wychowam z niego coś fajnego. No wiadomo, że po nim był też zakup Golden Vossa. Też jestem zadowolony, no, że po prostu koledzy hodowcy udostępniają mi taki materiał. Po Golden Vossie też był już zakup wnuk Kitla. W Polsce jest po prostu z mojej wiadomości, co wiem, to 2 czy 3 dzieci Kitla. No to oczywiście wnuka posiadam u siebie już na hodowli. Będziemy testować. No, pokażę, później się przejdę po boksach, pokażemy, jak to wygląda. No, jesteśmy w tej chwili właśnie na większym rozpłodzie. No, Golden Voss nawet się tutaj nie znajduje. Pokażemy w drugim filmiku za 2 tygodnie, 3 Wiktor będzie, czy Łukasz umie, no to wtedy pokażemy drugą hodowlę i Golden Vossa, no sotę. No, jesteśmy cały czas na nowym gołębniku, nie będziemy nagrywać. Jesteśmy właśnie na poddaszu. Wykorzystałem takie poddasze do rozpłodu. Zrobiłem sobie wcześniej już częściowo, Wiktor też 2 lata temu pokazywał, gdzie w tym roku budowałem takie mniejsze boksy na 2 parki, tam mam na 3, 4.
Mhm.
No i
No właśnie, Tomek, bo jeżeli chodzi o budowę tego gołębnika, to masz porobione takie przedziały, bym to nazwał, i masz utrzymane gołębie w danych liniach, tak? Czyli mamy kitle, mamy werkameny, mamy prangę.
tak, to dokładnie, tak jak tutaj same werkameny, no prangę już się krzyżują, ale to już widać po rodowodach nawet też, co Dowieszone do boksu tam dalej.
Mhm.
No, wcześniej tylko w samych liniach, a teraz troszeczkę do lotu, to trzeba krzyżówki też, a później w sezonie letnim na zamówienie czy dla siebie do jakiegoś inbredzika to jak najbardziej są łączone w pojedynczych boksach.
Mhm.
Jest kilka zamówień nawet na gołębie na lipiec czy coś, to będą przygotowywane, łączone w pojedynczych, żebym był pewny, czy Armando, czy właśnie z Verkamena, czy Kitla, czy no Wosa oczywiście nie będziemy sprzedawać, może pod koniec roku jakieś tam, ale to tylko przez portal, jak coś będziemy po prostu, no gołąb jest na razie testowany, najlepsze samice będą łączone Polski do niego, jest parę ustaleń, takie gołębie, takie samice będą przychodzić do niego, żeby no coś wychować takiego ponadprzeciętnego.
Mhm. Mhm.
No wiążę dużo nadzieję z nim.
A Tomek, a jeżeli chodzi o obecny okres hodowli, czyli no powiedzmy rozpłód, jak wygląda u Ciebie suplementacja, czyli co podajesz do wody, jaką karmę?
Raczej karmę w tej chwili to rozpłodowo jest zasypane, to wygląda tak, że no dzisiaj uzupełniałem, na 2 dni, 3 dni jest sypane.
Mhm. A, okej. Czy masz taki patent zrobiony?
O, grochu, dokładnie, no objeżdżam, nie mam je w domu. No, woda jest zakwaszona, herbatki, no, suplementy po prostu, żeby były jakieś witaminy, wapno, gryty będą uzupełniane, co drugi dzień sypane.
Mhm.
No. Jakoś to się sprawdza u mnie, młode wychowują się nawet nie dbając o, dokładnie, bo wspomnę, nawet nie dbając o gołębie czy w zimę.
Mhm.
I miałem takie gołębie puszczone na boku i naniosły się jajka dla obserwacji. Nawet chyba tego młódeczka czerwonego damy na aukcję.
Mhm.
Taki jeden wyjątkowy. Nie mam jeszcze młódków, są dopiero łączone, ale jednego mam wyjątkowego już młódka dla obserwacji, czy częściowo ludzie nawet jesienią chowają sobie kilka późnych młódków, wpuszczają do hodowli dolotowych. Jak coś się będzie działo z gołębiami lotowymi, to pokażę od razu na późniaku, na młódku. Naprawdę młódek się wychował, nie dbając, karma zimowa. No zdziwiony jestem, że tak można w zimę wychować młódki. To uważam, że z gołębiami jest wszystko ok. No, naturalnie staram się prowadzić dużo ziół, herbatek, no, czosnku, cebuli, jakieś mikstury żona mi zrobi. Podajemy, no.
Czyli dużo naturalnych produktów.
Tak, tak.
Bo jeżeli chodzi o spód gołębnika, to tu masz ściółkę.
Tak, używam trzeci rok, biorę od Marka Trzaski, jak i w lotowym częściowo, jak i tam gdzie nie mam róż, to jest na podłodze właśnie ściółka, zajmuje mi mniej czasu, no, gdzieś tam jak się uzbiera ten, to zbieram.
Mhm.
A dosypuję świeżej, nawet dzisiaj kilka tam worków i tego, bo gołębie są już tutaj 2-3 tygodnie łączone, raczej łączone dopiero są teraz na dniach, tam 10 dni i tego, a wcześniej już rozkładałem samczyki, żeby nawet dlatego nawet na aukcji będą tylko samczyki, bo zrobiło się z późnych gołębi dochowanych coś dla mnie z samiczek, raczej samczyków.
Mhm.
Będą starsze samce, naprawdę wyjątkowe. Przykro mi z niektórymi się rozstać, no ale no co ja będę robił z tymi samczykami chyba. No podzielę się z innymi hodowcami, same samczyki, nie mam samic już. Tak, no po prostu nie umiem odmówić, jak ktoś przyjechał nawet po ostatniej aukcji, to pan przyjechał po samczyka, dwie samiczki, no niech się chowają, mu napisał do domu, dojechał, że jest bardzo zadowolony, nie było tego, że czegoś nie może wziąć, czy upatrzył sobie i to właściwie samice były dla mnie, no powiedziałem, żeby po prostu wykorzystał te gołębie, bo będzie zadowolony za 2 lata. Może w pierwszym roku tego nie zauważy, ale te gołębie, co zabrał samice, wie pan, który mówię o nim, to na pewno będzie zadowolony. O. Te gołębie sprawdzają się u mnie, czy ze Sangersa, czy z matki Asa, co dała, akurat takie samice pobrał. No i zanim zorientowałem się, że mam więcej samców, to no już wtedy troszeczkę wiedziałem, że będę miał przewagę, a teraz już porozwoziłem po boksach, liniami, żeby utrzymać daną linię, to z każdej linii muszę jakieś gołębie mieć.
Mhm.
Na pewno te samce, co pójdą na aukcję, to są takie, co dzieci są młodsze w domu, co są utrzymane u mnie, żebym ja później nie szukał tych gołębi, że jakieś zniszczę, sprzedam i po prostu nie będę miał.
Mhm. A Tomek, a powiedz mi, jeżeli chodzi o ten rozpłód, to jest spory rozpłód, ile tutaj masz mniej więcej par?
Nie, no takie raczej spory, no to znaczy no, dla mnie może nie spory, tak się wydaje, ale no 40 parę par tu jest.
Okej.
Tak, 80 parę sztuk i coś tam koło domu też po prostu mam, ale to później będą łączone dopiero razem z lotowymi, 14 luty, może Dzień Zakochanych, zobaczymy jaka pogoda będzie, tak jak to wyjdzie.
Mhm.
Niech się kochają. Zresztą u mnie się łączą same z miłości gołębie, jakieś pojedyncze pary będą tylko łączone, tak jak ja uważam, nawet na wspólne gołębniki to nowe gołębie pójdą, takie, nie wiem, 3-4 pary, które obleciały, sprawdzone, ale częściowo zostały sprzedane od tych par, co obleciały.
Mhm.
No. Jakieś starsze gołębie, czy no, uważam, że rok rokowi nie jest równy, że nigdy nie będą te gołębie same latać, co w tym roku latały. Znaczy nie znaczy, że Mają nie latać, ale jak są dobre, wybitne gołębie, to jak się ma ułożyć, to się ułoży z młodych gołębi. Troszeczkę było zakupów ze wspólnych gołębników, kupiłem drugich, drugich asów, trzecich do pierwszego nie, no i dalej piątego asa. No to też uważam, że wiąże nadzieję na wspólne gołębniki. No i coś dla siebie do oddziału chcę, może kilka zostawić młodych, wcześniejszych, po prostu zawsze zostawiam trzeci garnitur, czerwiec, lipiec, bo nie mam gołębi. Ale zobaczymy, trochę jest zamówień, no, żeby każdy był zadowolony, no. Będzie to będzie, nie będzie. Ja sobie i czerwcowym w tamtym roku latałem 2 lata i też se poradziły, jak miały poradzić, to nawet może cieplej, zdrowsze, szybciej dochodzą do siebie gołębie. Zobaczymy, jak to, no. Ciężko powiedzieć, planować, to wszystko zależy od pogody, jak będą się chowały młode. To uważam, że będą się chowały, no. Są w pojedynczych boksach, widzę po gołębiach, są żywotne, nic się nie dzieje, były na badaniu, nic nie wykazało. Suplementy teraz właśnie przychodzą, zioła, herbatki, troszeczkę nawet będę lepiej naciskał na zioła bardziej, żeby te zdrowsze młode były wychowane dla siebie, dla ludzi, na wspólny. Jednak ta natura troszeczkę wzmacnia, tak jak sam teraz używam od roku też różnych tam miodu, ziół piję na odporność, no i widzę, że nawet nie chorowałem na grypę, czy wirusa się boję, czy propolisy.
Mhm.
Używam tego często. No, zobaczymy. Jesteśmy w przedziale, gdzie jest 6 boksów i boksami po prostu liniami gołębie są linia WOS, linia Kitel, linia czy tam Werkameny, Guteprangy i paluchy państwo. No na przykład zaprezentuję nowy nabytek właśnie wnuka Kitla. Jest to mój nowy nabytek po Wosie, jak wiadomo. Syna Kitla z moich wiadomości 2 czy 3 sztuki są w Polsce. No, posiadam wnuka, gołąb jest z tego roku. Jeszcze pierzał po prostu, jak zakupiłem, uważam, że jakby był u hodowcy, to by spierzał do końca. Umie, no wstrzymał, może jedno pióro zostało, no ale już jest gotowy do parzenia, już jest tak troszeczkę przyparowany. Widzę wnuk Kitla, dobrej, mocnej budowy, mocne skrzydło, wiadomo, że to są bardzo pudziany, zbudowane gołębie. No, wszyscy mają. Ja też po prostu stwierdziłem, że kilka sztuk muszę mieć. To jest wnuk Kitla, po synie Kitla.
I następnym gołębiem, no Werkameny co siedzą, to Mustanga pokazywaliśmy, bo że wnuka Elektro pokażemy też fajny gołąb w rozpłodzie. Już jest u mnie 2 lata czy 3 lata. To sprawdził się. No. To ładny gołąb, naprawdę mi się podoba budowy. Sprowadziłem parę tych Mustangów w tym roku, nawet późnych 6-7, może nie prosto też od Werkamena, ale po czystych gołębiach Werkamena 6 czy 7 sztuk sprowadziłem. Dwie samiczki są perfekcyjnie ułożone. No, twarde gołębie, no, troszeczkę chciałem zainwestować w te gołębie. No, z tego gołębia jestem zadowolony już. Na wspólnym dawały sobie radę i u mnie w hodowli na oddziele też. No, czym starsze, tym lepsze. Zobaczymy jak dalej. Łączą się w pary już powoli. Niektóre mają po jednym jajku czy tego. Tu na przykład pokażemy syna 520 od Prange. No będzie chowany w tym roku u mnie pierwszy raz. To jest syn 520 od pana Prange. Był Piotrka, raczej u kolegi był chowane młode w tamtym roku. U Darka Pieńka był zadowolony już na locie. Z 360 km był pierwszy czy drugi u niego na klatce. Mówi, że naprawdę dobrze przekazuje, że powinno się wychować. Mocny gołąb, ładne oko. Zresztą no syn 527 razy pierwszy ojciec jego. No. No i jest parzony na Piotrka samicę czerwoną, którą w prezencie dostałem. No będzie miał kilka samic zmieniane. Będą na wspólne na pewno coś też po nim włożymy. Zobaczymy jak dalej. O, te boksy zostały zrobione w tym roku, bo tu była klatka, takie mamki siedziały tego, a teraz boksy po dwie pary. Tu mamy prezent od Bożeny Marcina Palucha. Super gołąb. No zobaczymy, będę chował. Zresztą w tamtym roku już był, jak do mnie jechali na finał, już miałem jesienią wychowane młódki po nim, ale gdzieś tam sprezentowałem czy tego i dopiero będziemy. No i tu jest całość gołębie, gdzie się znajdują, na przykład pana Karola Paszki, Armanda, gołębie od pana Chłopeckiego Mariusza, Marcin Kobiela. Też jestem zadowolony z tych gołębi. Darek Marciszewski. Już tu jest krzyżówka, tu cały jest boks Darka Marciszewskich gołębi. No, to uważam, że Że już posiadały, już był z któregoś trzeciego lotu, czy ten pierwszy u mnie na klatce z wyprzedzeniem 2 minut pozostałych gołębi. Od Darka gołąb młody się wyrwał. No to uważam, że tu po prostu jest nawet jedna samiczka więcej, już jedno jajko zniosła, jedna będzie zabrana, będzie łączona z innymi. Tu też są od Prange, no poker face'y. No mam tych poker face'ów 2 boksy po dzieciach poker face'ach. Posiadam 3 dzieci poker face'a, 2 samczyków i córkę. W tamtym roku na Rogowie usiadł mi drugi z lotu finałowy właśnie po poker face'ach. No zobaczymy, jak to dalej. No wiadomo, no, wcześniej pokazywałem. Uzupełniam karmę na 2 dni, 3 dni. Tak po prostu często nie jestem w domu, żeby codziennie obchodzić, dosypywać. Nie zauważyłem, żeby słabiej chowały młode. Po prostu nawet się tak nie tuczą, mają cały czas, pobierają karmę. No, niektórzy hodowcy mówią, że lepiej młode karmią jak na bio, tak po prostu 2 razy dzień, <clears throat> rano i wieczorem się karmi gołębie, no ale to no wszystko robię pod siebie, nie, żeby lżej było. Pojniki są wykorzystane na 2 boksy, zakwaszana woda, jakaś herbatki, zmieniane w poidełka są tam 4-5 dni. Uważam, że wystarczy, nic się tam nie dzieje, nie zauważam, żeby jakieś tam były chore, czy coś się działo. No, na poddaszu wykorzystałem te poddasze, żeby tak sobie zrobić, nie czuć gołębiami. Nieduża ilość gołębi, na takiej dużej tej przestrzeni to jest po prostu 80 gołębi, około 40 par, to uważam, że jest dobrze. Jesteśmy dalej na rozpłodowym gołębniku. Nawet chciałem wspomnieć i pokazać wentylator, że właśnie tu na powietrze odchodzi. Jest i tak sucho, nie czuć gołębiami, ale jeszcze dodatkowo sobie wentylator taki elektryczny zrobiłem, że po prostu co 2-3 godziny się włącza na czasówkę, zabiera ten kurz, czy po prostu wymienia powietrze.
Mhm.
No i lepiej się gołębie czują, ja sam lepiej się czuję, jak się wchodzi, nie czuć gołębiami, nie ma kurzu, zdrowsze gołębie. Sprawdza się, polecam komuś, po prostu tam u siebie na drugiej posiadłości też planuję zrobić, żeby no taki efekt jest, podpowiedział mi ktoś tam i elektrycznie i czasówkę włączam 3 godzinki, 2 się włącza, jak jest natężenie mocno, no wiadomo, w zimę było mniej gołębi, teraz już jest w boksy dowiezione samiczki, no to częściej się włącza i wykorzystujemy, wymiana powietrza.
Mhm.
Widać pajączyna odchodzi górą, jest chyba dobrze.
Tak, no i co tam powiedzieć, życzę wszystkiego najlepszego. Może kończymy ten filmik. Zapraszam na aukcję tych samczyków, bo tylko samczyki będą na aukcji z tego powodu, że rozkładam na boksy, widzę, że już jest przewaga samczyków. Z młodych mi się zrobiło samczyki. Myślałem, że właśnie większość może z takich późniejszych kilka sztuk miałem, więcej miałem, ale po prostu sprzedało się i podarowałem komuś, ktoś odwiedziny ten. Ale samczyków się zrobiła nadwyżka. Zostawimy te młodsze, a starsze naprawdę, które, no nie chciałbym się z nimi rozstawać, no ale sytuacja jest taka, że no co ja z samymi samcami zrobię, a samiczków nie będę dokupywał, zresztą teraz już jest porozkładane liniami, po nich są uchowane młodsze gołębie do pary. Każdy powinien, jak będzie potrzebował samczyka, to uważam, że sobie znajdzie. Może tam nie będą jakieś ilości, ale te 10, 12 czy ileś gołębi samczyków poszukamy, jedną aukcję czy dwie zrobimy samczyki i zapraszam. 2021 dla siebie może i dla innych pozostałych, żeby nie byłaby gorszy od 2020, a na pewno nie będę, no na razie praca dla mnie jest i nie będę aż mocno naciskał, żeby to jakoś na siłę coś wygrać, czy tego ułoży się, coś się ugra, no to się ugra. Uważam, że coś się ugra, no lepiej, gorzej, ale się ugra. No. W tej dysze się człowiek kręci w bardzo silnym oddziale, zresztą no, efekt widać, znaczy na wspólnych gołębnikach dało radę się fajnie na kilku, nie to, że na jednym, że po prostu jeden gołębnik pasował tylko pode mnie, nie no, pasowało kilka gołębników, może nie pode mnie, tylko może pod gołębie, które dobre gołębie, a zrobią swoje, tylko dobre gołębie, to nie jest to, że no wiadomo, suplementacja też pomaga gołębiom, czy w lotach, czy w rozpłodzie, ale podstawa dobry gołąb. Z osła nie zrobi konia wyścigowego, jak to Piotrek mówi. Gołąb, jeszcze raz gołąb, to podstawa. Dziadków, ojców, geny, żeby były jak najlepsze w gołębiach, w rodzinie, no to idzie wychować, a to wszystko łut szczęścia, kiedy się wychowa tego ponadprzeciętnego. Może przez całe życie się nie wychowa, no ale trzeba próbować z dobrymi gołębiami, żeby był ten efekt. Pozdrawiam i dziękuję wszystkim za współpracę w roku 2020, za pomoc, za doradztwo, za klientom, którzy chcieli posiadać moje gołębie, czy z mojej hodowli. No zobaczymy, no. Będę się starał, żeby jeszcze ten rok 2021 jeszcze był lepszy dla mnie, dla klientów, czy na wspólnych, żeby coś się ułożyło. Nie ugra się, też będziemy żyć dalej i chować. To nie wolno się załamywać i miałem i w 2020 sezon taki, że też straciłem na jednym locie 5 samic, też przyłamkę miałem, nawet do Wiktora dzwoniłem, przyjeżdżaj, przerywam, kończę, nie wiem co się stało, 5 najlepszych samic, ale tydzień, dwa mija i trzeba Wracać do rzeczywistości i ten, jak to Piotrek mówi, ludzie na wojnie giną i gołębie były i będą ginąć i nic nie poradzimy, no po prostu nie zauważę jeszcze tak jak ja, no często mnie w domu nie ma, wszystko z marszu idzie na loty czy coś, to w tej danej chwili nie zauważę, co może gołębiom akurat dolegać, to są te straty, no. Nic nie poradzimy. Życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego na rok 2021. Pozdrawiam, dziękuję.